Witam po przerwie, Małgosiu.
Witaj, Adasiu.
Zajmiemy się teraz imionami męskimi. Przygotowałem tutaj, właściwie wspólnie przygotowaliśmy trzy imiona. Lech, Lechosław, Leszek, Bartosz, Bartłomiej, Bartek, Stanisław, Stach, Staszek.
Sprawdźmy, co tam jest. Aczkolwiek w tej pierwszej wersji są to trzy, jak powiedziałeś, różne imiona.
To są chyba nasze takie polskie, prawda?
Każde bardzo słowiańskie, lechickie i tartariańskie także, używane onegdaj powszechnie.
Czy...
Niektóre były zastrzeżone dla konkretnych linii rodowych. W imieniu Lech mamy bardzo silną energię do przemiany, ale także bardzo mocną energię wojownika. Jest tutaj aspekt władzy, korzystania z władzy, nadużywania władzy lub kogoś, kto nadużywał władzy wobec swoich podkomendnych, albo jakaś władza próbowała nadużywać władzy wobec niego. W każdym bądź razie w każdym z tych wariantów uczy się korzystać z władzy i bycia przewodnikiem tak, aby w tym życiu nie ranić innych. Dodatkowo mamy tutaj karmę czternastki, czyli korzystanie z radości życia i z wolności lub walkę o wolność. To są energie wpisane w doświadczenie duszy, symbolizują wojownika, który walczył o swoją lub cudzą wolność, swobodę. Jednocześnie także oczywiście mogą to być osoby, które miały jakiegoś rodzaju uzależnienia w poprzednich wcieleniach. Nie tylko takie, że same w nie wchodziły, ale także takie, że były one po prostu przypisane do wykonywanej społecznie roli. W związku z czym w imieniu Lech odnajdujemy dwie karmy. Nie jest to imię proste. Jest ono dość skomplikowane. Osobiście odradzam
Lechosław?
Sprawdźmy drugą wersję.
Osobiście bardzo to lubię.
<laughs> Piękna końcówka, naprawdę.
Tak. Od sławy.
Wielka sława Lecha.
Lechicka sława mogłoby też tak być?
Tak, jak najbardziej. Mamy do góry czysto, trójeczka, na dole.
Z tego co wiem, bardzo lubisz słowiańskie imiona.
Lubię. <laughs> Lubię, zwłaszcza ze świadomością, że nasi przodkowie nadawali dwa razy w życiu imiona dzieciom. Nadawano takie imię dziecięce, potem w momencie postrzyżyn dokonywano pewnego oddania mocy dziecka, a jak dziewczę lub dziecko wchodziło w wiek dojrzały, dostawało swoje imię dojrzałej mocy. Każde z tych imion, tak jak i imiona indiańskie, miało przekaz. Widziałam przepiękną koszulkę kiedyś w Stanach z napisem „Moje prawdziwe imię to Wielki Niedźwiedź”. To troszkę tak jak moje prawdziwe imię słowiańskie to dobra sława na przykład.
Piękne. W wielu kulturach, jak chłopiec był, tak, jak chłopiec był w takim określonym wieku, miał y, pewne imię.
Tak. Miał inicjację w dorosłość, dziewczęta także.
Tak, inicjację i całkiem zmieniał, tak, i wielokrotnie też chyba sam przyjmował, jakie chciałby mieć potem imię.
Albo jakie chciał, albo jakie społeczność uznała za właściwe, albo do jakiego rodu przynależał, to już od kultury zależało. Ale była taka świadomość, że moc imienia jest zapisana w jego dźwięczności, znaczeniu, przekazie. W przypadku imienia Lechosław o wiele lepiej niż Lech. Imię w całości wojownika. Imię, które nie daje łatwych związków, ale daje bardzo dobre zdolności biznesowe, zarządzania, administracji, organizacji. Imię, w którym jest podniesiony poziom umiejętności zarządzania, bez żadnych dociążeń karmicznych w liczeniu prostym, więc o wiele łatwiejsze od tego pierwszego, bardzo krótkiego, gdzie wiele się działo. Tutaj są zdolności przywódcze, ale one są ustawione w dużo czystszy sposób. I ostatnia wersja, Leszek.
Leszek. W tej, w tej samej tonacji oczywiście Lech, Lech, nie, Leszek, Lechosław, Lech.
Tak.
Tutaj, proszę Państwa, mamy ukrytą czternastkę, czyli jest tak samo jak w imieniu Lech. Nie, przepraszam, tutaj jest troszkę inaczej, ale jest ten sam potencjał. Nie mogę powiedzieć, że jest tak samo, ponieważ trójkąt Lecha i Leszka będzie zupełnie inny. Aczkolwiek energia w liczeniu prostym daje tyle samo, czyli czternaście. W całości większa odpowiedzialność Leszek, ponieważ jest szóstką, ma też niestety bardzo wrażliwą empatię, czyli ulega emocjom innych, przejmuje na siebie, zwłaszcza osób, które są ważne dla tej osoby. Z drugiej strony szóstka to talent dyrektorski i przynosi także ogromne przywiązanie do rodziny, co jest pięknem tej wibracji, jest jej dobrem, jest jej dobrą stroną, że w imieniu Leszek mamy czternastkę, jedną karmiczną i szóstkę. Najłatwiejsze jest imię Lechosław z tych imion, z tych starszych imion. Więc, szanowni Państwo, jeśli ktoś się urodził czternastego dnia miesiąca albo urodził się piątego września i posiada już czternastkę w ustawieniach początkowych swojego programu, swojego żywota, który ma pewne paradygmaty zapisane w dacie urodzenia do przeżycia, to dla takiej osoby, czy weźmiemy imię Leszek czy Lech, to będzie powielenie karmy, która już jest w dacie urodzenia. Czyli nie jest to dodatkowe dociążenie. Imię Lech ma jeszcze karmę dziewiętnastki, a więc ta osoba musiałaby być jedynką z dziewiętnastki na przykład, albo mieć jakąś silną dziewiętnastkę gdzieś w warunkach w swojej dacie urodzenia, abyśmy nie dodawali. Staram się tak dobierać imiona zawsze, żeby nie dodawać dodatkowej karmy. Niemniej jednak rodzice, wybierając imię dla dziecka, zawsze, proszę Państwa, wybieracie to, co jest po prostu z Waszego punktu widzenia najpiękniejsze. Czyli tak jak czujecie. I być może te lekcje, które są w środku, są po prostu dla tej osoby konieczne do rozwoju, niezbędne.
Do przeżycia.
Więc jeśli mogę, to omijam dociążenia z tych imion. Najłatwiejsze to Lechosław. Idąc dalej, jeszcze był zestaw.
Bartosz, Bartłomiej, Bartek.
Sprawdźmy, cóż się kryje w tych imionach. Bartosz, Bartłomiej,
Bartek.
Bartek. Imię Bartosz. Siódemka w samogłoskach, czyściutka. I bardzo ważna wibracja dwadzieścia dwa w spółgłoskach. To świadczy o tym, że dusza ta w poprzednich inkarnacjach zarządzała dużym skarbcem, dużym dobrobytem i była odpowiedzialnym skarbnikiem, odpowiedzialnym zarządcą. Jednocześnie umysł tej osoby jest międzynarodowy. Pozostając w miejscu urodzenia i wychowania, ta osoba jest w za ciasnym dla siebie miejscu, aby mogła się rozwinąć. Po pięćdziesiątym roku życia powinna mieszkać, żyć, pracować zawsze poza terenem miejsca urodzenia i wychowania. Tam, gdzie ludzie myślą w inny sposób, gdzie panuje nowa mentalność, bo wtedy to imię rozkwita. Jeśli pozostanie w miejscu urodzenia i wychowania, to niestety, ale będzie musiało pracować na chleb. Po pięćdziesiątym szóstym, po pięćdziesiątym czwartym czasami roku życia, zależy od indywidualnych ustawień daty urodzenia. Imię bardzo mocne energetycznie, ponieważ posiada dwie wibracje mistrzowskie. To będzie jedenastka
I dwadzieścia dwa.
i dwadzieścia dwa wspomniane wcześniej. A więc jest też intuicja, zmysł doradcy, jasnowidzenie, jasnoczucie, jasnosłyszenie, przeczuwanie sytuacji też jest w tym imieniu wpisane. Imię Bartłomiej. W samogłoskach trójka, z bardzo dobrej podwibracji, dwadzieścia jeden. I w poziomie, w liczeniu spółgłosek także mamy dwadzieścia jeden. Takie dublowanie wibracji sprawia, że ta energia jest bardzo ważna dla tego człowieka, a dwadzieścia jeden to jest sukces, który jest pewny, przychodzi później niż ta osoba się go spodziewa, ale to, że przyjdzie, jest adekwatne do wysiłku, który ktoś włożył w jego osiągnięcie i jest z góry zapewnione. W całości jest to szóstka z czterdziestu dwóch i tutaj jedna prośba, aby ten człowiek, który nosi imię Bartłomiej, unikał polityki. Ponieważ przy tak ogromnej wrażliwości serca, wrażliwości empatycznej, wejście na poziom uprawianej polityki w dzisiejszych czasach jest bardzo obciążające.
Może być trudno bardzo.
Serce, energetykę, układ krążenia bardzo mocno. Dlatego tego typu działania ze względu na zdrowie osobiste odradzamy.
W imieniu Bartek zaś mamy czystą szóstkę w samogłoskach i czyste spółgłoski bez ustawień karmicznych. Jest tu w środku ukryta dziewiętnastka. W całości imię to jest trójką i też z dwudziestu jeden, a więc jak Państwo zauważyliście, to w tych imionach wszystkich z tym początkiem Bart, bez względu na rozszerzenie, mamy do czynienia z jakąś silną energią. W przypadku imienia Bartosz jest to moc duchowa, w przypadku imienia Bartłomiej jest to wrażliwość artystyczna, odpowiedzialność za rodzinę. W imieniu Bartek jest to talent artystyczny, to także talent do komunikacji, do posługiwania się słowem. Tutaj w imieniu każdym z tych imion, w każdej wersji jest jeszcze ukryta dziewiętnastka w trójkącie. Też Państwu pokażemy ten zakres. Z mojego punktu widzenia każde z tych imion, zależnie od daty urodzenia, może być z radością używane. Ta karma jest ustawiona między dziewiątym a dwudziestym siódmym rokiem życia. Po dwudziestym siódmym roku życia potem będą się pojawiały dwie siódemki, one w sumie też stworzą karmiczną, tam będzie karmiczna czternastki. To imię jest bogate w zasoby, w przeżycia, aczkolwiek adekwatnie do potrzeb duszy. Jeśli rodzicom jest podpowiadane przez duszę dziecka i Państwu się po prostu podoba, to widocznie taka jest droga tego dziecka i taka jest jego potrzeba.
I kolejne imię męskie. Stanisław Stach Staszek.
Ach, takie zmiękczenie ładne.
Tak.
<laughs> Bardzo ciekawe imiona znowu wybrałeś. <laughs>
Stanisław w końcówce Sława.
Tak. I w Stanisławie też, o ile pamiętam, zaraz to sprawdzimy, chyba jest opieka sił wyższych. Stach i Staszek. Jest na pewno duży talent do intuicji, do bycia doradcą. Jedenastka to jasnowidzenie, jasnosłyszenie, jasnoczucie.
Jest to też talent wrażliwości emocjonalnej. Przy wszystkich imionach i datach urodzenia, gdzie mamy wibracje mistrzowskie, proszę Państwa, przypominam, że tam są także zmieszczone duże śluby, duże energetycznie dociążenia z poprzednich wcieleń i przy każdym tego typu imieniu warto odwołać stare śluby i zobowiązania z poprzednich inkarnacji. Mamy tutaj dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Jest opieka sił wyższych. Co oznacza, że każdy Stanisław, przeżywając różne trudności swego życia, jednak jest pod opieką, ochroną sił wyższych i spadnie na przysłowiowe cztery łapy. To nie jest za darmo taka opieka, to jest dorobek poprzednich wcieleń. To jest wibracja bardzo silna, bardzo ważna. Jest to bardzo silne imię. Bardzo silne, bardzo energetyczne, bardzo wrażliwe emocjonalnie wbrew pozorom. I mamy do czynienia z wojownikiem, który w tym życiu będzie się uczył być szczęśliwym w życiu, ponieważ w poprzednim życiu walczył o życie do końca, do ostatniego tchu. Dlatego odnalezienie radości z życia, poczucie satysfakcji jest w tym imieniu wyzwaniem i osiągnięcie celu albo zmiana celu na taki, który przynosi radość z życia, będzie nauką. Czyli niełatwe imię, bo kiedy się duchowość schodzi z wojownikiem, to nigdy nie jest łatwo. Ale może być to bardzo dobry dorobek duszy i bardzo dobra karma na przyszłość. Znowu czternastka się pojawiła w zmiękczeniu Stach, a więc to zmiękczenie też Państwu odradzamy. Lepiej nie używać dla osoby, która ma na imię Stanisław. To zmiękczenie byłoby dodatkowym dociążeniem i jeśli mówimy Stach, to wyostrzamy hazard, używki, rozwiązłość, czyli także alkohol i wszelkiego innego rodzaju niestety trudności tego żywota. Mamy do czynienia tutaj z karmą, która jest wpisana w spółgłoski, w związku z czym to zmiękczenie dla tego imienia jest po prostu niekorzystne. I sprawdźmy Staszek.
Ku mojemu zdziwieniu mamy dokładnie tą samą sytuację. Czyli także układ niekorzystny dla tej osoby. Z czego wynika, że najlepiej jest używać pełnego imienia Stanisław, nie zmiękczając, wykorzystując opiekę sił wyższych dla tej osoby i mistrzostwo duszy, które polega na pomaganiu innym, gdzie ten człowiek w poprzednich wcieleniach był i żołnierzem, i wojownikiem, i szamanem, uzdrowicielem, ale także kapłanem, który przyjmował pielgrzymów w świątyniach i służył im radą.
Stanisław, tak?
I to jest najlepsza wersja tego imienia. Pozostałych dwóch, jako że każdy z nich zawiera dodatkowe dociążenie karmiczne, nie polecamy. A propos tych męskich imion, to najwyżej miał Bartosz, Bartłomiej i Bartek.
Imion. Najlżej.
Najwyżej, plus potem Stanisław i jeszcze Lechosław.
I Lechosław.
Tak, to były te naj, z największym potencjałem, bez dodatkowych obciążeń, bez dodatkowych lekcji do wykorzystania.
I takie staropolskie imiona.
Jest moc w języku przodków naszych. Moc ta pochodzi ze świadomości słowa, z tego, że języki i słowiańskie, i lechickie, jednocześnie tartariańskie, to są szeptane języki, języki szeleszczące, tam gdzie słychać szelest liści. Pewne są jeszcze inne grupy szeleszczących języków, chiński. Oczywiście jest kilka języków chińskich, ale ta tendencja jest utrzymana. Jest to z tych dawnych czasów, kiedy mowa była dostrojona do wielkich lasów. Więc ta energia, która płynie, jest także zaprzężona z energią drzew. Są to bardzo dawne dzieje świadomości ludzkiej. Niemniej jednak to nie znaczy, że te imiona są łatwe. Proszę Państwa. Ale każdy z nas, wybierając sobie życie na ziemi, podjął w jakiś sposób, świadomie lub nieświadomie, konkretną rodzinę i ten wybór wraz z imieniem, nazwiskiem, przynajmniej w jakimś procencie należy do nas. Pamiętam takie pytanie z przerwy między nagrywaniem, a co jeśli dziecko posiada pierwsze imię, na przykład Monika, a na drugie na przykład Zuzanna i od małego woła się na to dziecko Zuzka.
Co potem? W pewnym momencie życia może się okazać, że dziewczynka sama wejdzie w imię Monika i będzie to imię praktykować, albo energetyka tego imienia była narzucana, a rodzice z serca czuli i chcieli nadać Zuza. I dlatego zdarza się, że mówimy do dziecka nie pierwszym imieniem, bo w dzieciństwie, w tym okresie dorastania przeważa energia drugiego imienia. Tak bywa.
Bardzo dziękuję, Małgosiu.
Dziękuję pięknie, Adasiu, za towarzystwo, za zaproszenie.
I w następnym... Ja również bardzo się cieszę. I w następnym odcinku e, porozmawiamy może o miastach, w których żyjemy, w których prowadzimy biznes.
Dziękuję pięknie.
Jaka jest pokrótce oczywiście z nazwy, jaka jest wibracja.
Mhm.
Czy dobrze na przykład w tym samym miejscu zamieszkania prowadzić również biznes. Ewentualnie pracować oczywiście, tak?
Tak.
Bo czasami fajnie wyjechać gdzieś chociażby dziesięć dwadzieścia kilometrów dalej i mamy całkiem inne perspektywy.
Tak, składa się na to kilka czynników. Chętnie do tego wrócę.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę, za czas. Życzymy wszystkiego dobrego.